Cześć, ja dzisiaj będę kontynuować poprzedni odcinek. Ale dzisiaj nie wiem, co dziś będziemy jeszcze robić. O, aha. Wygrałem, policja wygrywa jeden do zera. A drugiego se weźmiemy do aresztu, bo nie wiadomo, czy on będzie coś chciał robić jeszcze. O! O, dobra, robię. Nie umiem jeszcze mówić po polsku, tylko umiem mówić in the English. No dobra, bo ja tu jestem nowym, to wy musicie mi się ukłonić. Kto mi się ukłoni? Kto? No kto? No dalej, no, no ukłońcie się, no. No to dobra, nara. Ale nie, jeszcze filmiku przecież nie kończymy. Kto to mówi, że my kończymy filmik? My jeszcze nie kończymy filmiku. Przecież, przecież kto to mówi, że my kończymy filmik? No kto? Przecież nikt nie mówił. No to co możemy teraz zrobić, Molly? Tego też weźmiemy do węzela. No, tutaj. Tutaj też. A nie, tutaj ten zmieści. To chyba nie wiem gdzie.
Bo mamy helikopter, bo
To on tu, tu on se postoi. Ze mną, no, no. No to narka do następnego odcinku Lego.
Buziu.
A później będziemy robić odcinki z Minecraft i Ghost Recon i, i różne rzeczy. Narka.